Czołem wszystkim, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj taki materiał o kontekście historycznym, przeznaczony przede wszystkim dla Ślązaków, ale i również dla Polaków, którzy o Śląsku chcieliby się trochę więcej dowiedzieć. Słuchajcie, naszła mnie ostatnio taka refleksja, bo przejeżdżałem ostatnio przez Katowice, przez dzielnicę Załęże i tam na skrzyżowaniu ulic Bocheńskiego i Gliwickiej jest taki duży mural przedstawiający szkockiego inżyniera Johna Baildona, który w powszechnej świadomości przedstawiany jest jako ojciec śląskiego przemysłu. No i co w tym jest ciekawego i o co mi właściwie chodzi? No, w szkołach jakiś czas temu jeszcze uczyli, że był to facet, który zrewolucjonizował hutnictwo na Śląsku, że był wizjonerem, pionierem, symbolem postępu. Ale pytanie, czy to na pewno cała prawda? Bo kiedy spojrzymy sobie głębiej, to historia Johna Baildona to nie jest bajka o geniuszu, tylko raczej opowieść o systemie, który tego geniusza wykorzystywał do swoich celów. Bo Baildon nie przyjechał na Śląsk po to, żeby pomagać Polakom. On został tutaj ściągnięty z rozkazu władz pruskich, a cel jego działania był jeden: zbudować przemysłową potęgę Prus i uniezależnić się od Wielkiej Brytanii. A Śląsk był w tamtych czasach zwyczajnie takim poligonem przemysłowym. Wiadomo, tania siła robocza, bogate złoża naturalne, tylko że całe zyski z tego wydobycia płynęły do Berlina i pruskiej arystokracji. I Baildon, choć z całą pewnością był wybitnym technicznie inżynierem, w tej całej maszynie był tylko małym trybikiem. Z czasem oczywiście jego nazwisko stało się marką, symbolem postępu, ale w rzeczywistości ono symbolizowało i symbolizuje moim zdaniem nadal eksploatację regionu przez obce interesy. Bo wtedy się mówiło i w dalszym ciągu się używa takiego sformułowania, że Śląsk rozkwitał pod Baildonem. No i owszem, rozkwitał, tylko trzeba sobie zadać pytanie, dla kogo? To hasło, że Śląsk rozkwitał pod Baildonem, powstało w pruskiej propagandzie, żeby pokazać tą industrializację Śląska jako dowód jakiegoś cywilizacyjnego postępu, cywilizacyjnego sukcesu, a w praktyce była to zwyczajna kolonizacja gospodarcza, elegancko opakowana w słowo rozwój. I skądś my to znamy, nie?
Słowo rozwój, ostatnio odmieniane przez wszystkie przypadki. No i owszem, wracając, powstawały wtedy huty, jakieś kanały, mosty, nowoczesne piece, fabryki. Tylko że te fabryki nie należały do miejscowych, nie należały do Polaków, nie należały do Ślązaków. Ślązacy pracowali w nich niejednokrotnie, niemalże niewolniczo, po kilkanaście godzin dziennie w bardzo ciężkich warunkach. A zyski, jak wspominałem wcześniej, nie zostawały tutaj, tylko trafiały w całości za granicę, do Berlina. I jaka jest kontestacja tego wszystkiego? Dlaczego ja to wszystko sobie przypominam i wam przypominam? Jakie to ma przełożenie na dzisiejsze czasy? No, historia się powtarza, tylko że w nowej formie, bo Śląsk nadal ma bogate zasoby i potencjał przemysłowy, tylko że zyski bardzo często ponownie uciekają poza region, tym razem do centralnych struktur Unii Europejskiej i zagranicznych korporacji. Pomoc unijna, fundusze unijne, fundusze inwestycyjne, projekty dotyczące infrastruktury. Na papierze to wszystko wygląda jak rozwój. Tylko w rzeczywistości wiele pieniędzy płynie do dużych koncernów lub jest rozliczane w sposób, który nie buduje realnej siły lokalnej gospodarki. Śląsk ponownie stał się miejscem, które pracuje i daje zyski innym, zamiast samemu na tym korzystać. Więc tak jak Baildon był narzędziem niemieckiego, przepraszam, pruskiego systemu, tak dzisiaj Śląsk często jest narzędziem współczesnych mechanizmów finansowych i politycznych. Wtedy rozkwitały fabryki, nie ludzie. Rozkwitał przemysł, ale nie rozkwitała wolność. Rozkwitał system, który wyciskał z naszego regionu wszystko, co się dało. I czy teraz aby nie jest podobnie? Więc moje pytanie do Was jest takie, albo taka zagwozdka, którą możecie sobie sami przepracować. Kiedy następnym razem usłyszycie, że Śląsk się rozwija dzięki funduszom unijnym, to kto naprawdę na tym rozwoju zyskuje? My, Ślązacy? My, Polacy? A może ktoś inny? Przemyślcie to. Pozdrawiam serdecznie.